Dobry wieczór, czas na podsumowanie poniedziałku. To jest magazyn Dzień po dniu. Maja Wójcikowska. Zapraszam. Nie ma środków z K P O. Czy zagrożone są jeszcze większe y, unijne pieniądze z Funduszu Spójności? siedemdziesiąt pięć miliardów euro to dla Polski cywilizacyjna szansa. Ich brak to widmo recesji, fali upadłości i braku inwestycji. Pięć eksplozji, co najmniej cztery ofiary, wśród nich rodzina spodziewająca się dziecka. To bilans porannych wybuchów w Kijowie. Drony kamikadze atakowały obiekty cywilne w historycznej dzielnicy Kijowa. Istnieją liczne dowody na to, że to Iran dostarcza Rosji drony, które wykorzystywane są przeciw celom wojskowym i cywilnym w Ukrainie, a Teheran kłamie w tej sprawie, stwierdza Biały Dom. Robert Lewandowski najlepszym strzelcem według plebiscytu Złota Piłka. Główne trofeum trafiło po raz pierwszy od dwudziestu czterech lat do Francuza. Otrzymał je Karim, Karim Benzema. Co wiedział papież Jan Paweł drugi, co chciał zobaczyć, a czego nie dostrzegał, czyli gdzie jest źródło nadużyć seksualnych w Kościele i kto odpowiada za krycie przestępców w sutannach. siedemdziesiąt pięć miliardów euro. Tyle z unijnego Funduszu Spójności powinna dostać Polska. Ale to Polska wskazuje, że nie spełnia wszystkich warunków do wypłaty tych środków. I zwraca na to uwagę Komisja Europejska. Chodzi o prawo do sprawiedliwego procesu i bezstronnego sądu. Nowy minister do spraw europejskich zachowuje spokój. Stowarzyszenia sędziowskie już nie. Opozycja mówi o zdradzie narodowej, obóz władzy o winie opozycji. Maciej Knapik. sto osiem kobiet uwolniono z rosyjskiej niewoli i to pierwszy raz, gdy wymiana objęła wyłącznie kobiety, informuje biuro ukraińskiego prezydenta. A teraz Białoruś i jej rola w wojnie. To stąd rosyjskie wojska wkroczyły na Ukrainę. Stąd startują rosyjskie samoloty i rakiety. Reżim przekazuje Rosjanom sprzęt, wspólna mobilizacja wojsk trwa. Putin chciałby wciągnąć Białoruś do wojny. Pytanie, czy naprawdę chce tego Aleksandr Łukaszenka. Białoruska armia jest nieliczna, słabo wyszkolona i słabo wyposażona. Paweł Szot. Wszystkie drogi prowadzą do Rzymu. Taką odpowiedź reporter Marcin Gutowski słyszał najczęściej, gdy pytał, gdzie jest źródło nadużyć seksualnych w kościele i kto odpowiada za krycie przestępców w sutannach.
Bo to właśnie do Watykanu trafiały zgłoszenia i to tam podejmowane były kluczowe decyzje. Reporter Czarno na Białym próbował dotrzeć do najważniejszych współpracowników Jana Pawła drugiego z pytaniem, co wiedział papież, co chciał zobaczyć, a czego nie dostrzegał. To fragment najnowszej części reportażu Bielmo Święty Dwór. Całość do zobaczenia w T V N dwadzieścia cztery Go. A teraz ekonomia i ekologia, czyli produkcja rolnicza i emisja metanu. Nawet dziesięć procent do atmosfery emitują krowy. Naukowcy z Uniwersytetu w Nowej Zelandii mają na to sposób. Nazywa się kombucha. A to, co się dzieje, gdy zostanie podana zwierzętom, wytłumaczy Paweł Abramowicz. To jest magazyn Dzień po dniu, czas na sport. Marcin Majewski już z nami. Dobry wieczór.
Dobry wieczór, witam serdecznie.
To złota piłka na początek.
Tak jest.
Francuz, czy to jest zaskoczenie po tylu latach?
Złota piłka, pięknie nam się y, państwo Lewandowscy dzisiaj, proszę państwa, prezentowali w Paryżu. Wyglądało. Lewandowski, przypomnijmy, strzelił pięćdziesiąt goli. No i też ważna informacja jest taka, że po raz pierwszy przyznawano za nie rok kalendarzowy, tylko za sezon piłkarski, a to dotyczyło sezonu dwa tysiące dwudziestego pierwszego dwa tysiące dwudziestego drugiego. pięćdziesiąt siedem goli, pięćdziesiąt w rozgrywkach ligowych i siedem w reprezentacji.
To a propos goli, jeszcze pięć najładniejszych goli ostatnio kolejki.
Tak jest, oczywiście to nasza stała jednego.
Piękne zdjęcie, tyle o piłce. To jeszcze Iga Świątek.
Tyle będzie o piłce, a teraz damy pomówić pannie Idze, bo Iga Świątek, przypomnijmy, wygrała turniej w San Diego dzisiaj w nocy. Zatem posłuchajmy, co mówiła już o tym kończącym się sezonie.
Tyle informacji sportowych w magazynie Dzień po dniu.
Ja też nie odwracam się do tyłu, idę do przodu. Dziękuję bardzo.
Marcin Majewski, bardzo dziękuję. Za chwilę wracamy z pogodą. W magazynie Dzień po dniu czas na prognozę pogody. Z nami już Tomasz Wasilewski.
Dobry wieczór.
Dobry wieczór. Czy jeszcze trochę lata tej jesieni?
Jeszcze trochę odrobina jutro na południu kraju. Rzeczywiście to jest październikowe lato, bo mieliśmy temperaturę dzisiaj do dwudziestu pięciu stopni w Poznaniu i Jeleniej Górze.
Cudnie było.
Tak, to się rzadko zdarza o tej porze roku i w połowie października. Jeszcze jutro zdarzy się dwadzieścia jeden, ale później, to już przygotowujemy Państwa od jakiegoś czasu, nastąpi pogodowy szok w połowie tygodnia. Po kolei wygląda to tak. Noc ciepła, czternaście stopni na zachodzie, trzynaście w centrum i dziewięć na południu i na ogół pogodna, nie licząc wybrzeża i Pomorza. Tamtej nocy może słabo padać deszcz. Jutro zauważymy pogorszenie pogody. Ono będzie tak stopniowo się przesuwać od zachodu i od północy, więc tam już będzie pochmurno i mokro. I do Warszawy oraz do Łodzi opady dotrą jutro po południu. To może być szesnasta, siedemnasta. Duża część dnia jeszcze powinna być dość pogodna, a tu na południowym wschodzie to w ogóle będzie cały dzień pogodny, cały wtorek. No i ciepło dwadzieścia dwadzieścia jeden stopni, w centrum osiemnaście dziewiętnaście i jeszcze tak, a na północy piętnaście szesnaście.
Jeszcze.
Następny dzień, zobacz teraz temperaturę na przykład tu w ciągu dnia dziewięć stopni, Olsztyn, Suwałki. To jest maks, to jest szok i to jest maksimum, a jak dodamy do tego wiatr, a w środę będzie silny wiatr, to otrzymamy odczuwalną temperaturę na poziomie sześciu siedmiu stopni.
To rzeczywiście szok.
Najwyższa to będzie czternaście i przelotne opady deszczu. Później w czwartek wypogodzi się, Będzie piękna, słoneczna pogoda i zimna jednocześnie, bo to będzie arktyczne, północne powietrze. No i tak, w ciągu dnia ma być osiem dziewięć stopni na Warmii, Mazurach, Suwalszczyźnie, Podlasiu, dziesięć stopni w centrum i dwanaście na zachodzie. Dodam na koniec, że w nocy ze środy na czwartek temperatura spadnie poniżej zera, minus dwa, minus trzy stopnie i od właśnie od tej nocy ze środy na czwartek, czyli jak w czwartek ktoś bardzo rano wstanie, to zobaczy na termometrze ujemną temperaturę, a na szybie swojego samochodu szron, taki do skrobania. Więc idzie naprawdę duża zmiana w ciągu trzech dni z tego bardzo ciepłego powietrza, które dzisiaj mieliśmy, bo to było powietrze z Hiszpanii, z nadmorza Śródziemnego. Taka zmiana, taka przewrotka i powietrze z północy arktyczne, zimne, wręcz lodowate.
Czyli wtorek lato, czwartek nawet zima.
Poniedziałek duże lato to był, było, wtorek już nieco mniejsze lato, natomiast później taka jesień i to taka późna jesień.
Bardzo dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Tomasz Wasilewski i prognoza pogoda, za chwilę biznes. W magazynie Dzień po dniu to wszystko. Taki był poniedziałek. Wracamy jutro punktualnie o piątej pięćdziesiąt pięć we Wstajesz i Wiesz. Dziękuję za wspólny wieczór. Dobranoc.